To wygląda tak, że mój tata, wiesz, rzeczywiście rozstaje się z zespołem Perfect. Byłam na koncercie ich ostatnim w Warszawie, przepłakałam pół, naprawdę. To jest dla mnie, wiesz, nawet teraz jak o tym myślę, to jestem wzruszona. Natomiast wiesz, płyta Droga już za nami. Tata się będzie u mnie pojawiał bardzo sporadycznie, tak jak zawsze. Natomiast ja mam swoje plany, bo wiesz co nagrałam, mogę ci to już zdradzić, ale to mówię to w pierwszym wywiadzie, że nagrałam bardzo fajny kawałek i bardzo wiosenny, bardzo energetyczny. Długo na taki czekałam, więc planujemy działania z nowym singlem i cieszę się, że to się też zbiegnie z premierą Ameryki Express.
A kiedy możemy się spodziewać singla i czy możesz ewentualnie zdradzić tytuł?
Słuchaj, singiel... Jezu, naprawdę mogę, to mogę już powiedzieć, że to piosenka niepoprawna, taki ma tytuł, a no myślę, że to jest kwestia tygodni.